Cześć, witajcie na kanale Multipasko. Podsumujemy sobie zeszły tydzień, jeśli chodzi o najbardziej popularne gierki, więc mamy przed sobą gierkowe hity tygodnia mijającego między 9 a 15 grudnia. I tak, na miejscu piątym świąteczny kalendarz spadł z miejsca drugiego 3 oczka w dół i tutaj wydano na losy tej gierki niecałe 2 miliony złotych. Na miejscu czwartym bez zmian koniczynki, tu nieco ponad 2 miliony złotych i na miejscu trzecim nowość, gierka Candy Cane, no premierowa gierka, więc na razie jest popularna. 2 miliony 320 tysięcy wydaliście na tę gierkę i na początku zagram sobie właśnie w nią 10 losów po 2 złote. Zaczynamy. Kupuję pierwszy los. Na dole widzicie licznik gier. Saldo startowe 1297. Więc odkrywamy tutaj skarpety, jak to ostatnio pokazywałem na premierze tej gierki. Zielony prezent to jest wygrana, a złoty prezent to jest runda bonusowa. Jeżeli uda nam się odsłonić tutaj w kolumnie same zielone prezenty, to wtedy dodatkowo wygrana się mnoży odpowiednio. Czyli w ostatniej kolumnie może być to nawet razy 5 taka wygrana. Żadnych prezentów w pierwszym losie ja tu nie widzę. Ok. Kupujemy drugi los. Prezenciki. Szukamy prezencików. No na razie nic. Mówię, gierka świeżutka, świąteczna, więc trudno się dziwić, że jest popularna. No jakie są premiery tych gierek, to zawsze rzucacie się niejako na te losy. I przez przynajmniej kilka pierwszych tygodni taka gierka powinna być tu na naszej liście gierkowych hitów, więc pewnie będę w nią grał. Jeżeli ta seria będzie kontynuowana, to przez kilka tygodni pewnie nie spadnie poza trzecie miejsce.
Chociaż tam konkurencja jest jednak. Mamy tam gierki kumulacyjne. Jest też ta walka o złoto. No zobaczymy. Ale póki co widzicie, Candy Cane na trzecim miejscu. Chociaż nie daje żadnych wygranych niestety. Popatrzcie, 4 losy puste. Więc na razie nic ciekawego. Kwoty ładne widzimy pod tymi symbolami świątecznymi, ale trzeba znaleźć prezent. Zielony albo złoty. Nic. Piąty los. Na półmetku tej gierki już jestem. Brak wygranych. Candy Cane nic nam nie chce dać. Los pusty. Ósmy los. Powodzenia następnym razem. Następnych razów jeszcze będzie 2. Więc może czas najwyższy coś wygrać. No bo tu mamy serię pechową naprawdę. Popatrzcie, nie ma nic. Dziewiąty los też pusty? Popatrzcie, 9 losów pustych. Ostatni 10. los w tej gierce, jaki przewiduję. Prezenty, prezenty, prezenty. Nie ma. Patrzcie, 10 losów pustych. 10 losów pustych w gierce Candy Cane. Bez komentarza. Dobra. Miejsce drugie w zeszłym tygodniu Skarby Safari. Skarby Safari, ponad 2,5 miliona złotych wydaliście na losy. Bardzo popularna gierka. Dlaczego? Bo jest tu kumulacja bardzo wysoka, rekordowa w tej gierce, zbliżająca się już do miliona złotych. Widzicie, 965 tysięcy tutaj widzimy, jeśli chodzi o tą kumulację. No i zagramy tak samo 10 losów. No tu myślę, że będą jakieś wygrane. No dziwne by było, gdybyśmy mieli w dwóch gierkach 10 losów pustych. Zobaczymy, jak sobie poradzą skarby Safari. Kupuję pierwszy los.
No i tasują nam się klasterki już. Pierwszy los pusty. Drugi też. Tutaj rozgrywki są bardzo szybkie. Trzeci również. Kupujemy czwarty. Też pusty. Piąty. No dzisiaj to wyjątkowego mamy pecha na razie. Oby się karta jeszcze odwróciła. 5 losów pustych. No niesamowite. Szósty też pusty. No to siódmy. Też pusty. Ósmy los też pusty. Ósmy w skarbach safari, a 18. los dzisiaj kupiony przeze mnie. Popatrzcie. Niesamowite. Dziewiąty los. Tak mówię, o czym mi się nie chce wierzyć. Ile można mieć losów pustych? Dziewiąty też jest pusty. Los dziesiąty. 40 zł już mi zeszło z salda dzisiaj. Co wy na to? Co wy na to? Candy Cane 10 losów pustych. Skarby Safari również 10 losów pustych. To się w głowie nie mieści. <laughs> Ok. Wyłączam tą gierkę. Walka o złoto. Walka o złoto na miejscu pierwszy. Bez zmian. Jak widzicie, no to jest hit, absolutny hit. Prawie 6 milionów wydano w zeszłym tygodniu. To wiecie, to jest prawie milion złotych na losy każdego dnia gracze kupują. Ile może być takich graczy? No właśnie, tego nie wiemy niestety. No ale zakładając, że każdy z graczy, no ile może wydać dziennie na taką gierkę? 10 złotych, no wątpię, żeby przeciętny gracz wydawał więcej. Więc po prostu wychodzi na to, że takich graczy mamy no przynajmniej ze 100 tysięcy, którzy grają każdego dnia w tą gierkę. No ja bym tak obstawiał. Nie mam tych danych, mam dokładne dane, jeśli chodzi o kwoty, ale nie wiemy, na ile graczy się to rozbija, ile średnio gracz wydaje. Ok, więc walka o złoto, absolutny hit ostatnich tygodni. Czy uratuje tu honor gierek, który dzisiaj tu został naprawdę popsuty? Kupuję pierwszy los.
Powodzenia, więc pierwszy pusty, kolejny. Może gierki się popsuły? Coś na serwerze się padło tam, <laughs> że nie ma wygranych w ogóle. Trzeci los. Nic. Zaczynam się bać. Czwarty los. Zwłaszcza, że tu zawsze chcę wyłonić zwycięzcę odcinka. Tak? Więc jeżeli będzie remis, to chyba już to nieraz mówiłem, dogrywkę po 5 losów przewiduję wtedy. Ok, 4 losy puste. Kupuję piąty los. Jest. Jest wygrana, jest zwycięzca na pewno tego odcinka. Więc walka o złoto. Tutaj 3 złote. To jest pierwsza wygrana dzisiejszego dnia. Za 25 razem niejako wygrałem coś w końcu. Całą złotówkę na plusie jestem tutaj w tym losie jednym. Więc no tragedia. Dobra, kolejny los. Szósty los. Może teraz się zaczną wygrane cały czas. Nie, też pusto. Siódmy. Pusto. Na dole widzimy powodzenia następnym razem. Ósmy los. O, tu mam. O! Popatrzcie, znaleźliśmy podium. Jak się znajdzie podium, to się zbiera wygrane z wszystkich medali. No, mieliśmy tutaj jeden tylko medal i pod nim było 2 złote. Ok, więc 2 złote jest. Kolejny. Dziewiąty los. No i jeszcze 2 złote. Ok. I ostatni. A ostatni pusty. Ok, walka o złoto dała 3 wygrywające losy na łącznie 7 złotych. Więc w walce o złoto wygrałem 7 złotych. I to jest ile wygrałem w tym odcinku. A wydałem 60 złotych, po 20 złotych na gierkę. Więc słuchajcie, z 60 złotych wróciło się 7. 53 złote na minusie. To jest bardzo nieudany odcinek gierkowych hitów tygodnia. Zwróciło mi się raptem 10%, 11%. No, nie chcę, no sami widzieliście, 25 losów praktycznie pustych pod rząd w tych gierkach. No tragedia. Czasem tak jest właśnie. Czasem ta karta się tak odwróci, ten los nie sprzyja w ogóle, tak jak było w tym odcinku. Mimo wszystko dziękuję. Dawajcie łapki w górę, aby mnie motywować do dalszego filmowania tych gierek mimo wszystko. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Cześć!